Cześć, dzisiaj tylko taki krótki, informacyjny filmik. Miał być on dzisiaj trochę dłuższy oraz ciekawszy, ale niestety nie wyrobiłem się w czasie. Napadał u mnie dzisiaj pierwszy grudniowy śnieg i chciałem porobić świątecznym LEGO figurkom fajne zdjęcia na śniegu, ale niestety gdy wychodziłem na dwór, zapomniałem ich wziąć, także ten odcinek pojawi się jutro. Będzie tam też kilka innych ciekawych rzeczy. No a dzisiaj jak zwykle życzę Wam miłego dnia i możecie sobie obejrzeć moje poprzednie filmy. Pa!